W sali konferencyjnej lubańskiego starostwa odbyła się 37. sesja Rady Powiatu. W pierwszej części obrad radni zapoznali się z aktualną sytuacją bezrobocia na terenie powiatu.
Jeżeli chodzi o gminy, bezrobocie spadło w mieście w Lubaniu, w gminie Lubań, w Leśnej i w Platerówce. Natomiast niewielki wzrost bezrobocia wystąpił w Olszynie, w Siekierczynie i w Świeradowie. Tutaj może się zatrzymam, jeżeli chodzi o pożar w Imce. No, na początku wydawało się, że to będzie naprawdę straszna katastrofa, jeżeli chodzi o bezrobocie. Z Imki zarejestrowało nam się 40 osób. Czy parę dni temu robiliśmy taką informację, w ewidencji jest około 20 osób. Resztę albo podjęło pracę, podjęło działalność gospodarczą lub ma uprawnienia emerytalne. I teraz tak, stopę bezrobocia, jak Państwu zawsze mówię, ustalamy, Urząd Statystyczny ustala dla powiatu, województwa i kraju, natomiast nie ustala dla gmin. W związku z tym, żeby tak porównać, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o bezrobocie w poszczególnych gminach, to posługuję się takim wskaźnikiem. Liczba bezrobotnych do liczby mieszkańców w wieku produkcyjnym. I w powiecie ten wskaźnik wynosi 11,6%. Najgorsza sytuacja Leśna, najlepsza Lubań Miasto. Krótka informacja na temat absolwentów. Absolwenci 2011, co się z nimi działo? Ja mówię o tych, którzy dokonali rejestracji. Po roku z 398 osób w ewidencji zostało 164 osoby. Jeżeli się tak przyjrzymy, to proszę Państwa, osoby, które mają wykształcenie średnie zawodowe, procentowy udział jest ich najmniej w stosunku do rejestrujących się. Jeżeli chodzi o wykształcenie średnie ogólne, no tutaj jest ich sytuacja dużo gorsza. Absolwenci 2012 to są osoby, które pozostają w ewidencji na koniec roku, czyli po krótkim okresie od zarejestrowania. Zarejestrowało się 331 osób, połowa była na koniec roku w ewidencji, jeżeli chodzi o bezrobocie. Teraz powiat lubański. Proszę popatrzeć, z absolwentów 2012 to jest szkoła w Wilczechowicach, ale na naszym terenie leży, w związku z tym również ją tu ujmuję. Ukończyło 636 osób szkoły. Zarejestrowało się 186 i z tego 90 zostaje w ewidencji. Czyli z wszystkich kończących szkołę około 15% jest na bezrobociu. Jeżeli chodzi o aktywne formy przeciwdziałania bezrobociu, ja tylko wspomnę, czym się zajmuje urząd. Pośrednictwo pracy, poradnictwo zawodowe i formacja zawodowa. Jeżeli tego nie ma, tych możliwości, pomoc w zakresie poszukiwania pracy, staże, szkolenia, tworzenie dodatkowych miejsc pracy, środki na działalność gospodarczą, wyposażenie dla miejsc pracy u pracodawców.
Prace interwencyjne, roboty publiczne, dodatki aktywizacyjne i na samym końcu świadczenia typu zasiłki dla bezrobotnych oraz opracowanie indywidualnych planów działań. To są takie podstawowe zadania. Do tego pozyskiwanie środków na aktywizację bezrobotnych zarówno ze źródeł krajowych, jak i z Europejskiego Funduszu Społecznego. W ubiegłym roku pracę podjęło 2032 osoby, 939 ofert złożyli pracodawcy. W wyniku aktywizacji, czyli zatrudnienia po stażach, po szkoleniach, pracę podjęło 226 osób. Jakie to były oferty? Pracownik ochrony fizycznej, operatorzy, robotnik gospodarczy, opiekun osoby starszej, robotnik budowlany, sprzedawca, elektryk. To są takie główne zgłaszane miejsca pracy.
W kolejnej części obrad radni wysłuchali sprawozdania z działalności Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Lubaniu.
Do 31 grudnia 2014 roku jesteśmy w okresie przejściowym między ustawą o wspieraniu rodziny w systemie pieczy zastępczej a ustawą o pomocy społecznej. Zmieniła się również kwota wypłaty świadczeń dla rodzin zastępczych. W tej chwili nie wypłacamy już w zależności od wieku, stanu zdrowia i podstawy skierowania dziecka do rodziny zastępczej, tylko wypłacamy kwotę dla rodziny zastępczej 660 zł, dla rodziny niezawodowej i zawodowej kwota 1000 zł, plus dodatkowo ewentualny dodatek z tytułu opieki nad dzieckiem niepełnosprawnym, ale to jest tylko dziecko do 16 roku życia dodatek, bądź powyżej 16 roku życia tylko dzieci ze znacznym i umiarkowanym stopniem niepełnosprawności. Ustawa o wspieraniu rodziny w systemie pieczy zastępczej oprócz zreformowania, zmiany klasyfikacji, zmiany kwot, nałożyła też obowiązek zatrudnienia koordynatorów rodzinnej pieczy zastępczej. Do tej pory w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie zadania wykonywali pracownicy socjalni terenowi. W tej chwili wykonują te zadania koordynatorzy rodzinnej pieczy zastępczej. Nie ukrywam, że wymagania w stosunku do koordynatorów określone przepisami są bardzo duże, bardzo wysokie i nie pokrywają się z zadaniami pracowników socjalnych. W tej chwili koordynator głównie ma koordynować, jak sama nazwa mówi, pracę rodziny zastępczej, nie nadzorować, ale pomagać, wspierać, umożliwiać podnoszenie kwalifikacji, konsultacji specjalistycznej i koordynować postępy dziecka, jeżeli chodzi o edukację. W 2012 roku, ja muszę się pochwalić, z dumą przeszliśmy i z uniesionym czołem przez tą ustawę. Udało nam się wdrożyć bez większych kosztów, bez większego jakiegoś ryzyka niezrealizowania tej ustawy. Pracowało 5 koordynatorów rodzinnej pieczy zastępczej, objętych było Wszystkie rodziny opieką koordynatora, z tym, że na zatrudnienie trzech koordynatorów rodzinnej pieczy zastępczej pozyskaliśmy środki z ministerstwa przy niewielkim udziale własnym, bo pozyskaliśmy 26 tysięcy przy udziale niespełna 40% swoim. Na pozostałych dwóch udało nam się pozyskać 100% środków z Europejskiego Funduszu Społecznego. Także pracowali ci koordynatorzy. Na ten moment zatrudniamy w tej chwili w pełnym etacie jednego koordynatora rodzinnej pieczy zastępczej, ponieważ umowa zlecenie w przypadku pracy z rodzinami niestety nie przyniosła oczekiwanych efektów. Po sytuacji, która się wydarzyła w Pucku, niestety dostaliśmy kolejne zmiany ustawy, kolejne wytyczne, kolejne obostrzenia, więc w tej chwili nie bardzo może być już mowy o tym, żeby pracował koordynator na umowę zlecenie. Do końca okresu przejściowego, czyli do końca 2014 roku, przy tym składzie i stanie rodzin zastępczych niezbędne będzie jeszcze zatrudnienie co najmniej dwóch koordynatorów rodzinnej pieczy zastępczej. Na ten moment mamy 83 rodziny, w której umieszczonych jest 120 dzieci w różnym wieku. Koordynatorzy, nie ukrywam, dostali w rękę narzędzia typu plany pracy z dzieckiem i rodziną. Co 3 miesiące sprawozdania do sądu, w przypadku dzieci starszych co 6 miesięcy szczegółowo opisane z tym, co się udało zrobić z dzieckiem, co się nie udało, z diagnozą psychologiczną, pedagogiczną. Zrealizowaliśmy niemalże wszystkie zadania ustawy. Mówię niemalże dlatego, że nie udało nam się niestety, a właściwie niestety, no nie mamy placówek, w związku z tym nie szkolimy dyrektorów placówek opiekuńczo-wychowawczych ani rodziny domu dziecka, to też zostało nam wrzucone w zadania, ale szkolimy rodziny zastępcze. W ubiegłym roku przeszkoliliśmy już 14 osób metodą PRIDE, osób, które uzyskały kwalifikacje do bycia rodziną zastępczą. Wszystkie rodziny zostały skierowane do nas przez sąd. Jest to jeden ze skutków pozytywnych tej ustawy. Sąd w tej chwili za każdym razem, zanim ustanowi rodzinę zastępczą, pyta się nas o zgodę, o przedstawienie predyspozycji, sprawdzenie warunków socjalno-bytowych, psychologicznych. Zdarza się tak, że rodzina kończy szkolenie i nie dostaje kwalifikacji, w związku z tym traci uprawnienia do podjęcia opieki nad dzieckiem. W tej chwili na terenie powiatu, jeżeli chodzi o ustawę o pieczy, mamy 34 wychowanków pełnoletnich z różnej formy opieki, czy to instytucjonalnej, czy to rodzinnej. Pragnę tu podkreślić, że w tej chwili zniknęło pojęcie placówki Wychowawczej, a pojawiło się pojęcie instytucjonalna piecza zastępcza bądź rodzinna piecza zastępcza. I tak jak w przypadku rodzin zastępczych na starych zasadach ustanowionych, czyli ustanowionych na podstawie ustawy o pomocy społecznej, przechodzimy okres przejściowy i usamodzielniając wychowanka bierzemy pod uwagę i ustawę o pomocy społecznej, i ustawę o pieczy. Niesie to za sobą troszeczkę niewspółmierne skutki, dlatego że z ustawy o pomocy społecznej usamodzielnialiśmy, dając maksymalnie 300-400% podstawy kryterium, które wtedy było 1647 zł. W tej chwili pomoc jest w granicach 1500 zł maksymalnie, usamodzielniając nowych wychowanków. Także starzy, w cudzysłowie, wychowankowie umieszczeni na zasadach starych przepisów jeszcze korzystają do końca 2014 roku, a ci nowi niestety w porównaniu do tych starych już tracą.